Witam wszystkich, z tej strony gołębie Tomka Dęblin. Jest obcy zamojski, ale głodny. No poszczęściło się. Poszczęściło się. Nie wiem jak wejść, on by już wszedł. O! Zaraz wejdzie. Fajny kolor ma. Krasy, takie najbardziej lubię. Tata za tym kolorem nie przepada. No daleko mu nie brakuje. Chodził też wczoraj czarny, ale czarnego nie widać. No to mamy krasego. Nie stukaj mi tu. Oblewamy trawę. Tu moja też mniejsza część chodzi sobie, sama się wyrwała. Już mu dużo nie brakuje. Ja muszę chyba albo... No co muszę coś z Rafą zmienić. O! Czekajcie panowie. Dobra, jest. Mamy go. O, jeszcze pocztowy jest. Ale jak pocztowy z obrączką, to jak z telefonem to się dzwoni. Wejdę na dach, go pokażę. Obcy na filmie. Ale w końcu coś fajnego. Coś rasowego. Bo tak to się same łapie takie odpady. Oje, fajny. Podaj coś długiego, mamo. Jest na sianie tym, to go nagonimy. Obcy na filmie.
W ręku to zaraz zęby nagrasz, jak ci wypadają.
Nie ma, naganiamy.
Fajny, zamojski. Bez obrączek. No i już. Nasz. Spróbuję dać pauzę. Dobra, już po pauzie. Złapałem go. Nie najgorszy. Dobra, idziemy z nim do klateczki. Mamo, weź wygoń ją. Wygonimy je. O, się bym wywalił. Poszła do klatki. Wow! Sąsiada jaki wyczynowiec. No to raczej sąsiada. Sąsiad coś tam podgania. No takim, no nie najgorszy, jakby nie miał tej czarnej. Te to cały czas. Zobaczymy, czy coś jeszcze nie przyjdzie. Bo od rana chodzi też jakiś biały. Nie, już raczej nic nie przyjdzie. No ale nagrany jest. Coś widzą. Ja nic nie widzę. O, tu spadają moje. W końcu się udało go złapać. Bo wczoraj wieczorem też próbowałem, ale się nie udało. Dobra, zaraz odbiorę. No i dobra, pozdrawiam wszystkich.